Serdecznie Was dzisiaj zapraszam na film Pomysł na altanę. Nawet jeśli nie macie dużej działki, to ja proponuję stworzyć sobie taki kącik z dala od domu, nawet kilka metrów od domu i już zupełnie inaczej spędzamy tam czas. Czas spędzony wśród zieleni, wśród ptaków śpiewających jest taką naszą cenną chwilą, tylko dla nas. Moja altana jest niedaleko domu, kilka metrów tak naprawdę, ale ze względu na to, że prowadzą do niej kwiaty i drzewa po lewej stronie, to wydaje się tak, jakby ona była bardzo daleko, a zapewniam, że nie jest. To wszystko to złudzenie optyczne, to oczywiście cel zamierzony, z tego względu, że ja chciałam stworzyć taką anklawę jakby z dala od domu i udało mi się to na szczęście. A zrobiłam to w ten sposób, że od tarasu prowadzą, prowadzą do altany po lewej stronie drzewa, natomiast po prawej stronie są to hortensje. Na samym początku piękny buk, perukowiec, dalej jest wierzba, pod bukiem są glistnik i jasnota biała. Ja po prostu nie wyrywam tych ziół, niech one sobie rosną i na pewno się przydadzą. A teraz skorzystam z okazji i zapraszam Was serdecznie na filmy o ziołach, które również są na moim kanale. Osoby, które interesują się ogrodnictwem, natomiast nie interesują się ziołami, to serdecznie zapraszam, żeby to zmienić. Zapraszam do playlisty zioła. A teraz chciałam zwrócić uwagę na tuję, którą widzicie. Ta tuja ma około czterdzieści lat. Trafiła do mnie dziesięć lat temu i wszyscy mówili, że na pewno nie przeżyje tego przesadzenia. Zobaczcie, tuja jest piękna, pięknie się przyjęła. Oczywiście ona zupełnie inaczej wyglądała. To był taki wrak drzewa. A teraz jest piękna, przycięta i w pełnej krasie. Cieszy oko. Pod tujami mam posadzoną lawendę i posiane kwiaty, takie kwiaty wiosenno-letnie, jednoroczne, które są miododajne. Jeśli zwrócicie mi uwagę, że lawenda na pewno nie będzie rosła, ponieważ jest na kwaśnej ziemi, to rzeczywiście macie rację. Ta lawenda rośnie na ziemi, która jest wymieniona, ona jest specjalna, specjalna właśnie zasadowa. Doszliśmy do altany. Moja altana to taka prosta konstrukcja na sześciu nogach. Przy każdej z nóg jest coś posadzone.
Coś, co można chwycić ręką, kiedy już wytworzy owoce i można sobie zjeść. Tutaj po prawej stronie mam dwa rodzaje winogron. Tu po lewej stronie jest actinidia. Niestety ona w tym roku nie będzie owocowała z tego względu, że kwiaty zmarzły. Ona bardzo szybko ruszyła, zaczęła kwitnąć i niestety przyszedł mróz, więc ta actinidia po, po lewej stronie nie będzie mi owocowała w tym roku. Jeśli macie actinidię i jest ona mała, jest młoda, to należy ją przykrywać i dopiero odkrywać wtedy, kiedy już wiadomo, że nie będzie przymrozków. Stół jest ręcznie zrobiony. Podstawa stołu to zwykłe nogi od takiego zwykłego stolika, którego możecie spotkać w restauracyjnych ogródkach. Stół się prezentuje pięknie. Ja go w tym roku malowałam. Rok temu miałam jeszcze takie róże namalowane na tym stole, a zrobiłam je w ten sposób, że kupiłam serwetkę, miałam pomalowany stół, kupiłam serwetki takie z różyczkami i rozwarstwiłam serwetki, wycięte różyczki przykleiłam na stolik i później pomalowałam lakierem. Stół był piękny, natomiast w tym roku już musiałam go przemalować i na chwilę obecną został stół jako biały, ale jak tylko kupię jakieś ładne, piękne serwety z różami, bo chciałabym tutaj mieć róże, to sobie zrobię taki, taki piękny stół z różami. Dokładnie w jaki sposób przyklejam serwetki, to ja Was zapraszam serdecznie na film, gdzie przeprowadzam renowację swoich doniczek, a link do filmu umieszczę w opisie filmu. Teraz podeszłam z drugiej strony altany i tutaj po tej stronie mam posadzoną glicynię chińską i ona przepięknie kwitnie, ma takie bardzo duże kwiaty i niestety w tym roku tylko trzy, ponieważ wszystkie kwiaty, które były na górze altany, wszystkie kwiaty mi zmarzły. W innym przypadku pokazałabym Wam same fioletowe kwiaty i nie byłoby nic widać liści. Tam tych kwiatów było chyba ze sto. A tutaj z tyłu altany mam posadzoną aktinidię i sosnę czarną. Ta sosna czarna to tak naprawdę była posadzona dwanaście lat temu i ze względu na to, że cały czas przysłania ją altana, to ona dosyć wolno rośnie.
Nie wiem, czy lubicie owoce aktinidii, ale zawsze aktinidia, ta druga, którą mam z tyłu jakby altany, ona mi pięknie kwitnie i owoców ma mnóstwo. Mnóstwo, one pną się nawet po tej sośnie i nie jesteśmy w stanie ich przejeść. I zwróćcie uwagę, że tam aktinidia jest taka odsłonięta, to ona przymarza i jest młoda. Ja myślę, że gdyby, gdyby nie była młoda, to ona by nie przymarzła. Natomiast tutaj ta aktinidia jest już dużo starsza i ona nigdy nie przemarza. Zawsze te owoce, ona rusza później i to też pewnie dlatego ona nie przemarza, ponieważ te wcz- takie wczesne mrozy jej nie chwytają. I we wrześniu mamy mnóstwo owoców. Powiem Wam jeszcze jedną anegdotę, że kiedyś był taki wielki huragan i ta cała altana wylądowała u sąsiadów na podwórku. Od tamtej pory, kiedy posadziłam glicynię, glicynia trzyma altanę, żeby nie uciekła ponownie. A teraz chciałam Wam pokazać drugą stronę jakby wejścia do altany i tutaj również mam posadzoną lawendę, również posiane kwiaty jednoroczne, miododajne, ale tutaj goszczą jeszcze zioła. One nikomu nie przeszkadzają, więc ja je zostawiłam. Mamy tutaj skrzyp polny, obok jest rukola, rukola jadalna, rukola dzika, bluszczyk kurdybanek na dole i tam dalej jaskółcze ziele, taki żółty kwiatek, jaskółcze ziele. Jeśli macie możliwość posiania sobie dzikiej rukoli i lubicie tą sałatę, to właśnie posadźcie sobie taką, posiejcie sobie taką odmianę dziką. Ona wtedy rozsiewa się w sumie chyba po całym ogrodzie i tam, gdzie jej nie będziecie chcieli, to, to po prostu ją wyrwiecie. Natomiast ona najlepiej rośnie właśnie tak na dziko, czyli jak się sama rozsieje. Zawsze chciałam mieszkać, mieć ogród, taki rajski ogród, taki Eden, gdzie będę mogła na przykład sobie siedzieć i chwycić sobie coś do jedzenia. Marzenia trzeba spełniać, więc Wam również życzę spełnienia marzeń, żebyście dążyli do celu i ten cel osiągali. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy podoba Wam się moja altana. Możecie również skorzystać z tego projektu i wykorzystać to na przykład w swoim ogrodzie. Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie na inne moje filmy. Bardzo chciałabym wypromować takie moje filmy z projektu Polska, jakiej my nie znamy. Są naprawdę świetne. Dużo jeszcze przed nami, więc jeśli macie chwilę wolnego czasu, to serdecznie zapraszam do oglądania. Ja wrzucę parę linków do opisu filmu, więc serdecznie zapraszam. A teraz dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.